Witajcie wszyscy w kolejnym filmie. Piękna, słoneczna pogoda, prawdziwa wiosna, dwadzieścia jeden stopni w samochodzie pokazuje tam e, e, wskaźnik temperatury. Jest naprawdę bardzo ładnie. A to oznacza, że wszystkie muchy świata wyleciały. No i po prostu trzeba zrobić jakieś opryski. Jest sobota. Roboty niesamowicie dużo. Jak zwykle. Czasu różnie. No i co? I teraz biorę, równam tutaj całe to zamieszanie. To wam pokażę. O. Wziąłem się tutaj. Byłem też chory w tamtym tygodniu. Po ostatnich tam pracach, co wam, co nagrywałem, co wykonywaliśmy w sobotę, to w niedzielę rano mnie coś rozłożyło. No i tak się musiałem pomęczyć ze dwa trzy dni. Dalej nie czuję się jeszcze tak w stu procentach na siłach. Kaszel mnie taki męczy napadowy. Ale to jakoś może do przejścia. I teraz tak, tutaj trochę porównałem. Trzeba gdzieś miejscami ziemi troszeczkę dosypać. Ale tutaj te dziury, które mieliśmy po tych betonach, są już praktycznie zasypane. Pierwszą górkę zlikwidowałem, która tutaj była. Trzeba jeszcze wziąć tylko skarpówkę i ładnie to tak podrównać. O, zobaczcie, ja cię kręcę. O, Sławek już jedzie, kurde. Tam brama. <coughs> Brama zamknięta jeszcze. No dobra, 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 dobra. Idziemy, idziemy tutaj, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Kto chętny? O, dobra, muszę mu tutaj pootwierać. Niech wiedzie. Bo będzie zabierał opryskiwacz. Zaraz będzie pryskanie. Kto to widział, żeby szóstego marca, żeby szóstego marca robić takie rzeczy? Prawda? Jeszcze musimy osiemdziesiątkę zabrać. Coś się z rozrusznikiem stało. Dużo tutaj jeszcze jest rzeczy do zrobienia, do ogarnięcia. Ach, kurde. Dobra, muszę się wyłączyć. Od razu widać, że jest wiosna. Że wiosna ruszyła. No. Od razu widać, że wiosna ruszyła. A dlaczego ten, a nie Alka? Wszystko w swoim czasie. Już niebawem.
Patrzcie, jakie robię lotnisko tutaj. Będzie lotnisko. Gdzie teraz?
Jeszcze do przodu, jeszcze, jeszcze. Dobra, tu. I tutaj. Ustaw się bardziej, bardziej po tej stronie. Proszę. Delikatnie do przodu jeszcze. Okej?
No i elegancko. A jeszcze tutaj sobie tak równę. Ostatni przejazd.
Wiesz co? Poczekaj, bo zahaczasz ten finish.
Nie szkodzi.
Tak mówię.
Nie, nie, nie.
Jeszcze, jeszcze.
Wysyp! Chodź! Co tu krążysz? Po co? Hmm? Kto jest taki brudny? Kto jest taki brudny?
Ja zająłem się tam koparkowaniem, że tak powiem. Sławek zajął się pryskaniem, ale tutaj rzepak dopiero odbudowuje swoje wszystkie liście. Wszystkie na, na jesień stracił. On był tutaj słaby, taki męczył się. Męczył się, są też takie place, gdzie, gdzie mu jest ciężko. Punktowo jest tutaj rzepak zasiany w rozstawie co czterdzieści pięć centymetrów. Ale coś chyba mu tutaj nie spasowało. Miejmy nadzieję, że ta y, wiosna będzie dla niego łaskawa, aczkolwiek na ten moment w ogóle się na to nie zapowiada, bo sami wiecie, jaka jest susza. To pole jest dosyć mokre, <clears throat> ale mimo to będzie trzeba tutaj na pewno robić poprawkę na chwasty, bo już to widać. Ale najpierw pierwsza kolejność to zadbanie o, o chowacza. No i na takich plantacjach, słuchajcie, no u nas mimo tego, że było w miarę ciepło, nie było pozwolenia na wczesny azot. E, tak jak w innych e, gdzieś tam rejonach Polski, na przykład gdzieś tam na północy widziałem i tak dalej, to były, były takie możliwości. Natomiast u nas, u nas nie. U nas dopiero oficjalnie można było od pierwszego marca. No a taka plantacja jak tutaj, no to ona powinna dostać ten azot dużo, dużo wcześniej. Tym bardziej zauważając przebieg pogody, miejmy nadzieję, że już zima nie wróci, a wszystkie znaki na niebie na to wskazują, że zimy już nie będzie. Ale rząd wyrządkowany jest, wyrządkowany jest fajnie, ale potrzebuje jeszcze tutaj być może w przyszłym tygodniu ma być jeszcze jakieś ochłodzenie i po tym ochłodzeniu by trzeba było od razu chyba robić tutaj chwasty.
I już. I niech idzie. Niech idzie do góry. No i oby woda była, bo jeszcze tego, tego nam brakuje. Brakuje nam wody. A ten czas tak szybko leci, że nawet nie zauważyłem kiedy. A, a u siebie tam w końcu, w końcu wychodzę na prostą. Praktycznie porobiłem wszystko to, co, to, co chciałem, co było, co było zaplanowane. Będzie trzeba tutaj jeszcze przyjść chyba z dokarmianiem gryzoni, bo widać, że są jeszcze jakieś miejsca, gdzie one sobie buszują. Gdzie one się sobie buszują. Zrobiło się delikatnie zielono. Teraz już jest ciemno, aż szkoda, że na drugie pole, na, znaczy na drugie, na pierwsze, bo to jest drugie. Szkoda, że tam nie, nie przyszedłem wam nagrywać. Tam rzepak wygląda zdecydowanie ładniej niż tutaj. Ja tego pola nie lubię, bo na tym polu straciłem, straciłem drona. Rozbił się po prostu o tamte krzaki, wpadł do wody i było koniec. Akurat wtedy musiała być tam woda. Nie było wody tutaj praktycznie przez parę lat. Te, wtedy, kiedy mój dron lądował, leciał sobie, nie lądował, tylko leciał, to musiało się tak wydarzyć. No ale trudno. Dobra, czas się zwijać. Ciemno, zimno, do domu daleko. Także jak możecie zauważyć, rolnictwo też będzie. Bo ktoś mi tam ostatnio pisał, że a, że na razie tylko koparka i kopanie. No jak jest taka robota do zrobienia, to trzeba ją zrobić. Ale rolnictwo też będzie. Mówię, lada dzień będziemy się szykować do siewu buraków. Yy, będzie trzeba przygotować pola, wszystko i będziemy działać. A że jeszcze tak zapytam, idąc sobie do samochodu. Yy, my jesteśmy pod cukrownią Sad Cukier, yy, tutaj na południu Polski. Yy, wiem, że wszystkim obniżyli, bo już nie pamiętam, czy o tym gadałem. Wiem, że wszystkim obniżyli o dwadzieścia procent areał. Oczywiście nam też. Ostatnio doszły mi jakieś tam słuchy, że jednak nie każdemu obniżyli, że są pewni gracze, którzy areał mieli, no, pozostawiony mają, taki sam jaki mieli.
To jest raz. Druga sprawa, czy w innych rejonach Polski, jestem ciekawy, czy też tak poobniżali, bo słyszałem, że tak, że dotyczy to całego kraju, wszystkich cukrowni, więc jestem ciekawy, jeżeli, jeżeli jesteście z innych rejonów niż południe i z innych cukrowni niż Sad Cukier, to dajcie tam znać w komentarzu, jak to wygląda u Was z uprawą buraka.